Cześć, w tym odcinku porozmawiamy, jak w prawidłowy sposób skalibrować żyroskop w naszym dronie. Do demonstracji użyję Mobule i Betaflighta. Zapraszam do materiału. Od czego tu zacząć? Przede wszystkim musimy podłączyć drona do komputera. Nie ma znaczenia, jaki to kabel. Po drugie, potrzebujemy płaskiej powierzchni. W tym przypadku nie jest to takie proste. Jak zobaczycie, kabel będzie nam wystawał od dołu i nie będziemy mogli go ułożyć płasko na biurku. W tym celu zmienię troszeczkę położenie kamery i ustawię tam, gdzie ja to robię. Od razu lepiej. Całość tak naprawdę będzie odbywała się na krawędzi naszego stołu, biurka czy książki, czegokolwiek. Podłączmy drona do Betaflight. Klikamy Connect. Pozostajemy w zakładce Setup. Jak widzicie, każdy ruch dronem jest odzwierciedlony na modelu 3D w komputerze. Jeżeli wszystko jest prawidłowo skonfigurowane, tak jak w tym przypadku, ruchy wyglądają identycznie. Co jeżeli tak nie jest? Najpierw zacznijmy od zresetowania osi Z. Robimy to klikając w ten guzik. Najlepiej przed tym ustawić drona, aby przód był skierowany do monitora. Tak naprawdę po kliknięciu w ten guzik był zgodny ze strzałką na modelu 3D. Przechodzimy do właściwej części kalibracji. Dron powinien leżeć na płaskiej powierzchni, wszystko zgodnie z informacją i klikamy Calibrate Accelerometer. Kalibracja jest naprawdę szybka. I gotowe. Teoretycznie teraz wasz dron i model 3D powinny tak samo wyglądać. Przód jest z przodu, czyli nasza strzałka skierowana we właściwą stronę, a model porusza się tak samo jak ruszamy dronem. Co gdybyśmy zrobili to źle? Specjalnie pokażę Wam, że to się da zrobić. I co w takiej sytuacji? Dron niby leży na płaskiej powierzchni, a żyroskop ma wpisane, że jest przekrzywiony. Przez to bardzo często drony nam świrują podczas latania. Także naprawmy szybko, co zepsuliśmy. I voilà, gotowe. Nie ma tutaj żadnego guzika save, także nic więcej nie trzeba robić. Wystarczy rozłączyć Betaflighta. Ja jeszcze może poprawię oś Z. O, i teraz jest idealnie. No dobra, co tu więcej gadać. Wszystko działa, każdy ruch jest prawidłowy. Ruch w prawo, ruch do przodu, do tyłu, w lewo, dookoła. Wszystko jest ok. Klikamy Disconnect i gotowe.
Jak zawsze, jeżeli podobał Wam się ten film, kciuk w górę. Jeżeli chcecie obejrzeć więcej moich materiałów, zachęcam do subskrybowania kanału. W opisie pod filmem znajdziecie linki do wszystkiego, czego ja używam, do samego drona. Możecie poprzeglądać, zobaczyć, może coś Wam się spodoba, a może będzie akurat coś, czego szukacie. No dobra, do zobaczenia wkrótce. Na razie.